Widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. I jak widzicie, w dzisiejszym odcinku nie ma recenzji. Jest to spowodowane tym, że na moim kanale wydarzyła się wielka rzecz, jaką jest 100 subskrypcji. Jestem mega dumny z tej liczby, jaką uzbieraliśmy na moim kanale, no i jestem wam bardzo wdzięczny. No bo w końcu to już ponad 100 osób subskrybuje mój kanał o Lego. Dlatego z tego powodu robię wam konkurs, który tak długo obiecałem, na 20 zł PSC. Myślę, że to naprawdę fajny konkursik. No i ogólnie pod tym filmem musicie napisać jedno słowo, jakim jest giveaway. No i po napisaniu tego słowa będziecie brali udział w losowaniu. Losowanie przeprowadzę, myślę, że jakoś niedługo, dam wam trochę czasu. Będę o wszystkim informował na kartach społeczności. No i oprócz oczywiście giveawaya spodziewajcie się również live'a, na którym będziemy składać sobie zestaw Lego. Mam nadzieję, że mnie zrozumiecie, dlaczego dzisiaj recenzji nie ma. Na pewno pojawi się jeszcze recenzja w tym tygodniu, ale zobaczymy, w jaki to będzie dzień. Więc bardzo wam dziękuję. No i co? Pamiętajcie, aby brać udział w konkursie. No i pamiętajcie, aby subskrybować mój kanał. To co, teraz lecimy może po 500 subskrypcji, ale to trochę daleka droga. Spróbujmy dobić 200 i pomyślimy, co dalej. Pa!